Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Pogadanek. Dzisiaj zastanowimy się, co u licha może stać się z Carol. Jak wiemy, w 14 odcinku opuściła ona Aleksandrię, prosząc, żeby nikt jej nie szukał. Stwierdziła, że nie jest już w stanie zabijać dla ludzi, których kocha, jest to dla niej zbyt duże obciążenie psychiczne. Nie jest w stanie tego znieść. Okej, ale co dalej? Zastanawiam się, czy ona do serialu wróci. Największe moje wątpliwości, jeśli o to chodzi, wiążą się z wywiadem, którego udzielił jakiś czas temu Robert Kirkman, mówiąc, że Carol jest najbezpieczniejszą postacią w całym serialu. W momencie, w którym ona odeszła, pomyślałam sobie, aha, no może dlatego jest najbezpieczniejszą, bo po prostu nie będziemy widzieli jej śmierci, tak? Odeszła z serialu, nie wiemy, co się z nią stało. Jest najbezpieczniejsza, no nie umrze, tak? Przynajmniej my tego nie zobaczymy. Jest to jeden wariant. Są dwa warianty, które wydają mi się mało prawdopodobne, ponieważ byłoby to takie odgrzewanie kotleta. Mianowicie, że Carol zostanie porwana przez zbawców i to by było dokładnie to samo, co wydarzyło się dwa odcinki temu, w odcinku 13. Została porwana przez zbawców, uciekła od nich, no i teraz co, znowu mają ją porwać i pojawić się w Aleksandrii razem z nią w finale? Nie wydaje mi się. Kolejny mało prawdopodobny wariant to taki, że Carol wróci w finale, ewentualnie na początku siódmego sezonu, kiedy Aleksandria będzie zaatakowana przez Negana i znowu będzie ratowała sytuację. Ale tutaj mamy dokładnie powtórkę z tego, co się stało w Terminusie, tak? Grupa została porwana, była w tarapatach, Carol przyleciała, zachowała się jak prawdziwy Terminator, wyrżnęła wszystkich, wysadziła Terminus w powietrze, ocaliła grupę. Nie wydaje mi się, żeby to się miało powtórzyć, bo to po prostu byłoby rzeczywiście takie odgrzewanie kotleta. Może się jeszcze zdarzyć coś takiego, że w pewnym momencie nasza grupa znajdzie Carol martwą gdzieś w lesie, ewentualnie w królestwie, czyli w głównej siedzibie zbawców, ewentualnie w postaci zombie bądź szwendacza. Jest taka opcja. Podobnie jak możliwe jest, że Negan zabije Carol, przyprowadzi ją do Aleksandrii, ale przyprowadzi ją w postaci oczywiście już szwendacza. Innych wariantów tak naprawdę dla Carol nie widzę.
Czy byłaby w stanie samodzielnie przeżyć? No pewnie byłaby w stanie, bo kiedy Rick ją wygnał z więzienia, to do czasu, kiedy pojawiła się w Terminusie, radziła sobie całkiem nieźle. Przetrwała, a nie miała jeszcze wtedy takich umiejętności, jakie ma teraz. No przecież ta kobieta walczy jak lwica i jest po prostu nie do powstrzymania. No naprawdę, chodzący Terminator. Także myślę, że ona by sobie całkiem nieźle poradziła. Czy założy jakąś nową grupę? Nie wiem. Grupę pacyfistów? No bez zabijania w tym świecie, jak widać, przetrwać trudno. Tutaj Morgan będzie miał naprawdę spory problem. A Carol zmuszona postawiona pod ścianą, zabija. No w 13 odcinku nie chciała zabić nikogo, chciała uciec razem z Maggie z tej kryjówki, zbawców. Bardzo się opierała przed tym, żeby pociągnąć za spust. No, ostatecznie jak zauważyła, że Maggie została zaatakowana, to rzeczywiście za spust pociągnęła, a potem jeszcze dwójkę zbawców spaliła żywcem. No więc jeżeli trzeba, to zabija. I podejrzewam, że tak naprawdę od tego nie ucieknie. Nawet jeżeli uciekła z Aleksandrii, to w tym momencie, jeżeli nie będzie chciała zabijać, no to sama umrze. Wiele osób zastanawia się, czy przypadkiem Carol nie ma w tym momencie jakichś myśli samobójczych, jakiejś ciężkiej depresji związanej właśnie z tym, że przekroczyła pewne granice i po prostu załamała się nerwowo. Tłumaczą to jej palenie papierosów właśnie tym, że tak podświadomie usiłuje doprowadzić do własnej zagłady. Więc ewentualnie jest jeszcze taka opcja, że zobaczymy Carol, która popełni samobójstwo. Niektórzy usiłują to w jakiś sposób połączyć z tym, co się wydarzyło w komiksie. Chociaż trzeba pamiętać o tym, że w komiksie Carol to była właściwie zupełnie inna postać. Poza imieniem i tym, że miała córkę Sofię, nie zgadza się kompletnie nic. W komiksie faktycznie popełniła samobójstwo, ale ona miała tak no, mocno nierówno pod sufitem. Różniła się od Carol znanej nam z serialu wszystkim, i wiekiem, i wyglądem, i charakterem, umiejętnościami. Carol w serialu przeszła niesamowitą drogę i teraz mam wrażenie, że ona usiłuje odnaleźć samą siebie, bo podczas tej drogi się po prostu pogubiła. Być może wydaje jej się, że opuszczenie Aleksandrii jest najlepszym sposobem na to, żeby odnaleźć samą siebie. Ale będzie to naprawdę trudne. Czy z Carol się pożegnaliśmy definitywnie? Nie wiem. Być może. Nie widzę w każdym razie jej powrotu w najbliższych odcinkach na takiej zasadzie, jak pojawiła się w Terminusie, czy Nie widzę jej porwanej przez zbawców za bardzo, no bo to by było właśnie powtarzanie tego, o czym już mówiłam. Także nie mam pojęcia. Wariantów mamy parę. Natomiast co wymyślili scenarzyści, ciężko to przewidzieć, bo już nie jeden raz się łapałam na tym, że wydawało mi się, że tak, to na pewno pójdzie w tą stronę, a potem się okazywało, że byłam w kolosalnym błędzie. W każdym razie to są moje przypuszczenia, jeśli chodzi o dalszy los Carol. Jeśli macie podobne, inne pomysły na to, co mogło się wydarzyć, dajcie mi znać w komentarzach. Zobaczymy, co nam z tej wspólnej dyskusji wyjdzie. Może dojdziemy do jakichś fajnych wniosków, może uda nam się rzeczywiście przewidzieć i odgadnąć to, co wymyślili scenarzyści, jeśli chodzi o tą postać. A tymczasem dzięki Wam za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.